Morze Północne, dwanaście mil od Saint Andrews, Szkocja. Elektrycy przypłynęli na C T V. Będą montować kable, podłączać tą całą badziewną instalację, która później będzie ciągnięta dnem morza.
W porcie. Używam dzisiaj tej strony gangwaya, gdzie zawsze była palarnia, czyli port side. Starboard, sorry. Starboard side. Demobilizacja. Rozkładamy, rozkładamy całe betoniarstwo. I zostajemy zapewne do poniedziałku, bo ma być bardzo zła pogoda od dzisiaj. Kulminacja, piątek, sobota. Około siedemdziesięciu pięciu notów na morzu, także nie ma bata, żebyśmy wychodzili. Chodzi o to, że po prostu żadnej roboty nie zrobimy i po co się trzepać w sztormie.
This is my question. Where are we, Michael?
Eh?
Where are we?
Fuck knows. End of the world, fucking.
So you must.
Tutaj widzicie starą platformę wiertniczą, uciętą. I ona będzie, ona będzie złomowana. Znaczy już jest złomowana, tak? Jest, jest, jest cięta na, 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 na kawałki i tak dalej. I co? I idzie na przetopienie, nie? Pomału. Także tutaj widać jeszcze dalszą część. Tak to wygląda. Nogi. Nogi, nogi, nogi. Część accommodation, czyli część tej, część mieszkalna, tak? Mi się wydaje, że tu jeszcze jeden segment był. Może stoi za tym niebieskim budynkiem z tyłu coś. Audrey, coś tam. Taka nazwa była. Można znaleźć, może gdzieś będzie w internecie. No starość, starość. Myślę, że dobre pięćdziesiąt lat ma. Stara platforma.
Było trochę sztormowo dzisiaj, witam bardzo serdecznie. Dnia kolejnego. Uspokoiło się trochę, już nie ma takiego wiatru w tej chwili. Przestało padać. No ale z tego, co prognozy pokazują, to jeszcze wszystko przed nami. Dalej jesteśmy w porcie Blyth, na innej kei. Jakieś tam lekkie przejaśnienia się pojawiają, ale nie za duże. Czekamy dalej na kulminację tak naprawdę, bo ten sztorm jest tylko przejściowy. Wszyscy się relaksują, że tak powiem, po tym, co działo się całą noc. No ja spałem, nie nakręciłem nic, ale widzimy tutaj, że wszyscy korzystają z tego okna pogodowego.